Witajcie kochani na Tarot Esme. Przed nami ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych strzelców na styczeń 2023 roku. Dla Was, drogie strzelce, będę używała talii True Heart Intuitive Tarot. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie zgodnie z najwyższym dobrem dla mnie podczas czytania i proszę, by Wasze wyższe ja również Was prowadziły, gdy będziecie oglądać to czytanie w swoim czasie. Kochani, dziękuję za poprzedni rok i dziękuję już za ten, który przed nami. Bardzo się cieszę, że zaglądacie do mnie. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo, bardzo gorąco. No dobrze, zobaczmy, co dla naszych kochanych strzelców. Jakie energie, jakie potencjały dla Was na styczeń 2023 roku. Strzelce, co dla Was styczeń 2023 roku? Główna energia, Rydwan. Co było? Król kielichów. Co będzie? As kielichów. Co będzie pomagać? Siedem mieczy. Co może przeszkadzać? Paź mieczy. Na co będziecie mieć wpływ? Osiem kielichów. Na co wpływu nie będzie? As mieczy. Wpływy zewnętrzne. Karta siły. Rezultat, rada. 6 denarów. Ok, i dwójka mieczy z przełożenia. No możliwe, że tutaj będziecie wchodzić, kochani, w ten miesiąc, znaczy właściwie to już ten miesiąc się zaczął. Trochę mam opóźnienia z czytaniami, za co przepraszam. Ale tu jest takie dokonywanie wyboru. Jakaś sytuacja może stwarzać w Was takie delikatne, można powiedzieć, rozdarcie. Czyli na przykład zrobić czy nie zrobić, pojechać, nie pojechać, zapytać, nie zapytać. Tutaj to mogą być różne rzeczy, bo to jest czytanie ogólne, jakieś dokonanie wyboru tutaj może być ważną taką sprawą w tym miesiącu. Może to być też czas takiego oczekiwania na to, aż jakaś sytuacja się okaże, co będzie, czy pójdzie w tę, czy w tę stronę. Bo też czasami karta dwójki mieczy oznacza taką kontemplację, po prostu takie czekanie, jak sprawy się potoczą.
Karta Rydwanu jako główna karta mówi o tym, że jest to czas, w którym warto mieć cel przede wszystkim. Warto dążyć do jakiegoś określonego celu, żeby realizować swoje marzenia, żeby też nie siedzieć w miejscu. To jest ważna rzecz, bo Rydwan to jest karta ruchliwości, więc jeździć, wyjeżdżać, ruszać się przede wszystkim, realizować te swoje marzenia. To jest, myślę, taka ważna rzecz. I też jest to karta, która mówi o zdecydowaniu i konsekwencji, więc to są takie cechy, które w tym miesiącu muszą być dla Was takie, no bym powiedziała, priorytetowe. Bycie zdecydowanym i świadomość tego, czego się naprawdę chce. I działanie w tym kierunku, no takie naprawdę, naprawdę zdecydowane. Jeśli chodzi o przeszłość, to pojawia się tutaj król kielichów. Dla niektórych ta karta może wskazywać no, partnera, ojca lub po prostu podejmowanie decyzji w zgodzie ze swoim sercem. Bo król kielichów to jest też w czytaniach ogólnych, król kielichów często mi też pokazuje, że człowiek postępuje właściwie z miłością do siebie, że podejmuje decyzję właśnie z miłością do siebie, że pozwala sobie na ten rozwój dzięki takiemu stwierdzeniu, że zasługuje na to, prawda? Że sam dla siebie staje się takim przyjacielem i działa w zgodzie ze sobą, więc też dla niektórych strzelców to może być w ten sposób. A dla innych może to być kwestia partnera, partnerki. To jest czytanie ogólne, więc tutaj króla nie patrzę jako mężczyznę, tylko ogólnie jako osobę, która się troszczy, która kocha, na której, jak to się mówi, można się oprzeć, można na nią liczyć. Więc też tu w tym kierunku to może iść. I ta energia wchodzi tutaj w ten miesiąc, jak najbardziej. W karcie, co będzie, w karcie przyszłości mamy asa kielichów, więc to jest nowy początek. To jest na przykład w relacjach, może to być wejście do nowego kręgu relacji, czyli tak jakby przejście jakiegoś etapu i wejście w nową jakość relacji, gdzie jest więcej miłości, więcej zaufania, więcej nadziei na związek. Taki, znaczy mówię nadziei w sensie takim, że razem idziemy, prawda? Razem idziemy dalej. Ale to też jest takie wtedy nowe poczucie bycia na tak zwanej nowej ziemi. Więc Ważne tutaj jest bycie szczerym wobec siebie, wobec drugiej osoby. Ważne tutaj też jest w relacjach w ogóle podejście ze szczerością, mówienie prawdy, mówienie prosto z serca. Tak jak ja to mówię, mówienie z przestrzeni serca, prawda? Więc tutaj to też może się w ten sposób w tym miesiącu przejawiać. A dla innych strzelców może to być nowa miłość. A z kielichów może mówić o spotkaniu nowej osoby, nowej miłości. Też pod tym kątem to może być. Dla osób, które już są w związkach i sprawy relacyjne są dla nich już takie oczywiste, to as kielichów może też oznaczać, że coś was nowego może tutaj zachwycić. Możecie na przykład zacząć lubić coś robić. As kielichów to też jest właśnie o, kocham to, lubię to, uwielbiam to robić. Więc jakaś nowa pasja tutaj może też wejść w grę dla niektórych strzelców. Możecie się po prostu, jak ktoś mówi, w czymś zakochać, w robieniu czegoś. I to też tutaj w ten sposób się może przejawiać. Ja tutaj mówię różne znaczenia, bo są to czytania ogólne. Co będzie Wam pomagać? No i teraz tak, mamy siódemkę mieczy. Siódemka mieczy najczęściej jako taka karta, co robić, ona będzie najczęściej, znaczy najczęściej ona radzi, żeby być sprytnym, prawda? Żeby po cichutku sobie działać, robić swoje, nie rozgłaszać tego, ja to nazywam nie kłapać dzióbkiem, prawda, za bardzo na prawo i na lewo, co mam zamiar zrobić. Tak, żeby, jak to się mówi, ci ktoś tego nie zauroczył. To jest taka rada. Ale też uważaj, żeby nie przeżonglować. Czyli nie idź w złą stronę energii siódemki mieczy, czyli nie oszukuj, nie komplikuj, nie kombinuj za bardzo też. No i działaj zgodnie z prawem <laughs> też tutaj bym powiedziała, do niektórych strzelców, prawda? Ale z drugiej strony rób swoje, prawda? Tylko w mądry sposób. Tutaj on trzyma za siebie palce, prawda? No u nas to się kciuki trzyma, prawda? Kciuki się trzyma, a on tutaj, prawda, trzyma palce za siebie, czyli liczy na ten łut szczęścia, że się uda. Jak to się mówi, psim swędem, nie? <laughs> Tutaj liski są, prawda? Liski jako takie symbole takiego ukradkowego działania. Ale ja myślę, że głównie tutaj, kochani, chodzi, żebyście działali w mądry sposób, żebyście się nie dali też oszukać nikomu, żebyście też uważali na pochlebców, na takie osoby, które gdzieś tam właśnie chcą coś ugrać sobie.
Tutaj trzeba być mądrzejszym niż ten, który myśli, że jest taki mądry. Tak bym to tutaj określiła. Co wam może przeszkadzać? Zbyt takie szybkie działanie. Szybkie mówię w tym sensie, że można tutaj, jak to się mówi, czasami <laughs> palnąć coś, <laughs> jakieś słowo. Paź mieczy taki właśnie jest, że potrafi coś powiedzieć, co potem się nie da odusłyszeć, prawda? Potrafi przyciąć też czasem, potrafi być wścibski, potrafi też być plotkarzem, to też na to trzeba bardzo uważać, bo jest to energia młoda. Paź to są właśnie takie niedojrzałe zachowania, więc wszelkie tego typu rzeczy uważajcie na to, żeby po prostu w ten sposób nie postępować. I też uważajcie na takie osoby, które są właśnie takie, są plotkarzami, nie potrafią się zachować, dużo gadają, takie są wszędzie ciekawe, a co tam masz, a co tam, a co tam, wiesz, a tutaj, a tu właśnie trzeba siedzieć cicho. Tutaj trzeba na spokojnie, za dużo też nie opowiadać. Tutaj trzeba swoją moc trzymać w sobie. Trzeba mieć jasno określony kierunek i robić swoje. Na co będziecie mieć wpływ? Na podążanie za własnym szczęściem. Tutaj jest ta droga do Jowisza, Jowisza, która jest symbolem szczęścia, prawda? Więc to jest też zostawianie za sobą tego, co już wam nie pomaga, nie rezonuje z wami, już nic dobrego wam nie przyniesie. A jest to podążanie za tym, czego pragnie wasze serce. Więc możecie w tym miesiącu mieć łatwiej zostawiać za sobą to, co już się przeżyło. Też jest to na przykład szukanie nowej pracy, wchodzenie, są to wyjazdy, zmiana miejsc zamieszkania i tak dalej. To są wszelkie takie możliwości, gdzie człowiek mówi sobie, dobra, spróbuję, najwyższy czas, żeby ruszyć, prawda? Więc to jest tutaj, będziecie mieć na to naprawdę duży wpływ. Więc działajcie. Na co tego wpływu nie być? No niektórych rzeczy możecie po prostu nie rozumieć na czas, tak bym powiedziała. Niektóre rzeczy mogą jeszcze dla was być taką zagadką i trochę może być, z tego powodu może być trochę ciężko. Znaczy mówię tutaj ciężko w tym sensie, że w momencie jak człowiek nie do końca wie, jaka jest sytuacja, nie ma na nią wpływu takiego, no, tylko może myśleć, analizować to w kółko, to tutaj może znaczy powiem tak, tutaj nie ma co za dużo myśleć, bo i tak na to wpływu nie będzie. Tutaj trzeba po prostu trzymać za siebie palce i robić to, robić tamto, co tylko możecie zrobić, żeby się udało, żeby się spełniło, żebyście byli o krok bliżej tego szczęścia. Także ja bym powiedziała tak, nie myślcie za dużo, bo na to nie będzie po prostu wpływu.
Tak. Mogą być różnego rodzaju też opóźnienia. Prawda? Może też być tak, że nie wszystkie osoby będą w stosunku do Was uczciwe i na przykład będą wiedziały o jakichś ułatwieniach, a Wam o tym nie powiedzą, bo przy asie mieczy w negatywie tak właśnie jest. Więc też na to trzeba po prostu uważać. Wpływy zewnętrzne jest karta siły, więc to jest karta, która z jednej strony może pokazywać Wam, że macie do czynienia z osobami z zewnątrz, prawda, które mogą być silnymi rywalami na przykład w jakiejś sprawie, na przykład zawodowych jakichś rzeczach. Ale też karta siły mówi o tym, że życie może Wam dawać w tym miesiącu jakieś wyzwania, którym trzeba będzie sprostać. I myślę, że będziecie mieć szansę temu sprostać. Wręcz myślę, że tak jakby świat będzie Was energetyzować, bo karta siły to będzie Wam dawała więcej właśnie takiego poczucia pewności siebie. I jeżeli będziecie na to patrzeć w taki sposób, jeżeli będziecie właśnie podążać w tą odpowiednią stronę, będziecie znać swój cel, to co chcecie zdobyć, to życie wam będzie tylko to podkręcać energetycznie. Z drugiej strony też mogą być, tak jak mówiłam, mogą być jacyś rywale potężni gdzieś tam w tle, konkurenci i tak dalej, ale to od was zależy, jak wy z tym postąpicie, czy się przestraszycie, czy po prostu i tak, i tak będziecie robić swoje. No. Teraz, kochani, rezultat albo rada. Szóstka denarów. Bardzo dobra karta. Bardzo dobra karta, bo jest to karta przepływu, jest to karta, która mówi, że to, czego potrzebujemy, spływa nam z nieba, jest nam dawane. Czyli jest przepływ, jest zapłata też, prawda? Pieniążki mogą tutaj, te denary z rączki do rączki płynąć, prawda? Więc tutaj otwierajcie się na to, otwierajcie, i to też jest taka karta, która mówi proście, a będzie wam dane. I też jak ktoś będzie was prosił o coś, to starajcie się w miarę możliwości nie odmawiać, tylko udzielać tej pomocy, bo to jest właśnie przepływ, to jest ten przepływ. I jako rada to właśnie bądź w tym przepływie. Nie blokuj tego. To jest też tutaj ważna rzecz. A jeśli chodzi o kartę rezultatu, to szóstka denarów daje szansę na obfitość, daje szansę, że jak ktoś szuka pracy, to może znaleźć pracę. Jak ktoś szuka w ogóle jakiegoś takiego większej obfitości w swoim życiu, większego szczęścia w swoim życiu, to też jest bardzo dobra szansa, taka właśnie bardzo dobra karta. Ona Mówi też właśnie o tej pomocy przychodzącej od innych osób też, że ktoś tu mimo wszystko tobie może pomóc, ale to będzie wynikiem tego, że ktoś będzie widział, że tobie naprawdę zależy. Więc ja bym powiedziała tak, jak szukacie czegoś, to idźcie za tym, co lubicie robić. Na przykład jak ktoś szuka pracy, to niech idzie tam, idzie za tym, co lubi robić. Jak ktoś szuka przyjaźni, to niech idzie tam, na przykład, gdzie ktoś robi takie rzeczy, co on też lubi. Czyli na przykład interesuje się, no powiedzmy, jak szukasz przyjaciół, to, a powiedzmy jeździsz, no nie wiem, na rowerze powiedzmy, to szukaj osób, które też jeżdżą na rowerze, prawda? Jeżeli lubisz oglądać filmy, no to też gdzieś tam zapisz się do jakiejś grupy, szukaj kontaktów z ludźmi, którzy to robią, prawda? To też może być w ten sposób. Jeśli na przykład interesuje cię kosmetyka, to też gdzieś tam w tym kierunku patrz. Szukaj pokrewnych dusz, szukaj osób, które będą też łączyły to, co ty lubisz robić, do czego masz serce. A jeśli chodzi o relacje, uczucia, w sensie takim już partnerskim, prawda, to też tutaj może być bardzo dobry czas, ponieważ szóstka denarów też mówi o tym, że jest równowaga, że znajdujemy kogoś, kto jest w stanie dać nam to, czego potrzebujemy, czyli ten przepływ w związku. Jeżeli były jakieś kłótnie, to też to jest karta takiego dogadania się, wyrównania. No. To może być dla Was, drogie strzelce, naprawdę bardzo dobry miesiąc, zwłaszcza jeśli będziecie otwierać się na to, co nowe, prawda? Bo mówię tutaj o tym asie kielichów, ale będziecie też dokładnie wiedzieć, czego chcecie. To też jest tutaj ważna rzecz, żeby po prostu wiedzieć, czego się chce i podążać w obranym kierunku w taki zdecydowany sposób. Ten wybór, on się może dokonać sam, ale jeżeli wasze zaangażowanie będzie większe, to ta wasza karma tak jakby będzie przechodziła w tą pozytywną stronę i będą do was szły dobre rzeczy. Będziecie obdarzeni łaską, prawda? Otwierajcie się na to, bo za tą łaską idzie, w denarach to idą i pieniądze, i zdrowie, prawda? Bo to są denary, czyli to, co jest związane też z naszym ciałem, ale też ludzka życzliwość, pomoc. I bycie w przepływie, to jest nauka bycia w przepływie, to jest najważniejsza rzecz tak naprawdę.
To może być naprawdę bardzo dobry dla Was czas. Pozdrawiam serdecznie wszystkie strzelce. Trzymajcie się ciepło. Niech ten czas stycznia, ta druga połowa stycznia będzie dla Was jak najlepsza. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Do usłyszenia następnym razem. Pa!